To, co właśnie widzisz, to usunięty tryb, a to jest usunięta waluta. W tym filmie przedstawię Ci rzeczy, które kiedyś były w Brawl Stars i już nigdy nie powrócą, bo zostały usunięte na zawsze. Jeśli kochasz Brawl Stars, to zostaw suba i lajka, wbij na Discorda i wesprzyj kanał. Nowe filmy w każdą sobotę o 16. Zaczynajmy! Zmiana skina Plażowicz Brock. Na pewno kojarzycie skina Plażowicz Brock, który dostępny jest w grze do dzisiaj. Jednak kiedyś wyglądał zupełnie inaczej, co można zobaczyć na screenie. Twórcy całkowicie zmienili jego wygląd, dostosowując go do aktualnych standardów wizualnych gry. Zmiana wyglądu Power Cubes. Kiedyś Power Cubes, które zbieramy w trybie starcia, wyglądały jak niebieskie soczki. Miały zupełnie inną stylistykę niż te, które mamy obecnie. Dziś są zielone i bardziej pasują do reszty elementów gry, ale kiedyś miały zupełnie inną formę. Monitorowany Poco i zmiana twarzy. Skin monitorowany Poco przeszedł spore zmiany wizualne. Kiedyś miał całkowicie białą twarz, co nadawało mu unikalny wygląd. Jednak twórcy postanowili to zmienić, usuwając biały kolor i nadając mu bardziej naturalny odcień. Połączenie konta z Facebookiem. Kiedyś można było zintegrować swoje konto w Brawl Stars z Facebookiem. Dzięki temu można było dodawać znajomych z Facebooka, którzy również grali w Brawla. Była to ciekawa opcja, ale ostatecznie twórcy zdecydowali się na jej usunięcie. Jeżeli podoba Ci się mój film, to zostaw łapkę w górę. Dziękuję, lecimy dalej. Jednego z bardziej unikalnych trybów, jakim był Project Laser. Polegał on na tym, że klikaliśmy w ekran monitorka znajdującego się przy 8-bicie, a wtedy naszym oczom ukazywał się zupełnie nowy kosmiczny tryb rozgrywki, a raczej minigierka. Przenosiliśmy się wtedy do przestrzeni kosmicznej i sterowaliśmy statkiem należącym do 8-bita, co było naprawdę nietypowe jak na standardy Brawl Stars. Przejdźmy teraz do tematu, który wielu starszych graczy wspomina z nostalgią, czyli starych skrzynek. Były to sejfy wyglądające jak niebieskie pudełka z zamkiem. Wprowadzono także skrzynki z własnymi poziomami rzadkości. Istniały specjalne boksy gwarantujące konkretne rodzaje zadymiarzy, np. mityczny boks, z którego wypadał mityczny brawler. To była zupełnie inna era losowania nagród. Skoro już mówimy o skrzynkach, warto też wspomnieć o tych trochę starszych, które również zostały wycofane z gry. Mowa oczywiście o klasycznych skrzynkach. Brawl Box, najmniejsza skrzynia z dwoma nagrodami. Big Box, średnia skrzynia z trzema nagrodami. Mega Box, wielka skrzynia z pięcioma nagrodami. Oraz Omega Box, skrzynia wprowadzona tymczasowo ze względu na usunięcie skrzyni z gry. Te cztery typy skrzynek również przeszły do historii i nie są już dostępne w obecnej wersji gry. Poruszmy temat trybu Power Play, trybu rankingowego, który w swoim czasie był czymś zupełnie innym niż standardowa rozgrywka. Można go porównać do Ligi Mocy, a nawet obecnych rankedów. Gracze zdobywali w nim punkty za dobre wyniki w meczach, a następnie mogli wspinać się w rankingu, by zyskać uznanie i trafić do czołówki najlepszych graczy. Przypominam o zostawieniu suba na moim kanale. Dziękuję, lecimy dalej. Pam, postać, którą zapewne dobrze kojarzycie, ma ciekawą historię, o której nie każdy wie. Chodzi o to, że jej pierwotna nazwa nie brzmiała Pam. W momencie, gdy została wprowadzona do gry, nazywała się Mama J i przez jakiś czas była tak oficjalnie przedstawiana. Jednak z czasem twórcy zdecydowali się na zmianę i usunęli tę nazwę, zastępując ją znanym dziś imieniem Pam.
Wspominałem już o zadymiarzach chromatycznych w pierwszej części, więc teraz nie może zabraknąć wzmianki o chromatycznych kredytach. Były one w zasadzie odpowiednikiem zwykłych kredytów, z tą różnicą, że były przeznaczone tylko do odblokowywania brawlerów chromatycznej rzadkości. Dzięki nim mogliśmy zdobyć postacie szybciej, bez konieczności wydawania innych zasobów. Event na zakończenie tej waluty był świetny. Kolejna funkcja, która kiedyś była obecna w grze, to podwojenie nagrody za reklamę. Na przykład otwieraliśmy skrzynkę, z której wypadło 20 monet. Wtedy mogliśmy kliknąć specjalny przycisk, obejrzeć krótką reklamę i otrzymać dodatkowe 20 monet, czyli łącznie 40. Co ciekawe, twórcy testowali tę funkcję na Stardropach w niektórych krajach. Wspomnijmy o wyjątkowym trybie o nazwie Super City Rampage. Był to tryb PvE, w którym naszym głównym przeciwnikiem był ogromny fioletowy dinozaur, potwór przypominający coś w stylu Godzilli. Naszym zadaniem było uciekać przed jego atakami i zadawać mu jak najwięcej obrażeń, zanim zniszczy całe miasto. Wielu graczy wspomina ten tryb z nostalgią, ale również wielu go nienawidzi. Zostaw suba i łapkę w górę. Nowe filmy w każdą sobotę o 16. Dołącz na Discorda, link w opisie. Wesprzyj mój kanał, bo wtedy otrzymasz wyjątkowe plakietki przy swoim niku, tak jak w rankedach, oraz będziesz mógł używać Brawl Starsowych emoji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień w sobotę o 16.